Kamil Stoch, jeden z najbardziej utytułowanych polskich skoczków i lider obecnej reprezentacji Polski w tej dyscyplinie, udzielił niepokojącego wywiadu. Sportowiec podczas ostatnich zawodów Pucharu Świata miał się źle i, jak sam mówił, czuł wypruty z energii. Czy skoczek odzyska jeszcze formę? Gdy w dwa tysiące jedenastym roku Adam Małysz odstąpił od zawodowego skakania, wydawało się, że trudno będzie znaleźć dla niego godnego następcę. Oczekiwania spełnił jednak Kamil Stoch, który dziś znajduje się w ścisłej czołówce Pucharu Świata. O jego dokonaniach niejednokrotnie pisaliśmy na pikio kropka p l. Trzykrotny mistrz olimpijski, Małysz przywoził do Polski tylko olimpijskie srebro, pomimo sukcesu w zeszłym sezonie, obecnie radzi sobie poniżej oczekiwań. Podczas dzisiejszego konkursu zajął szóste miejsce, a jego słowa odnoszące się do zawodów, które wypowiedział w rozmowie z mediami, mogą niepokoić. Skoczek przyznał, że nie czuł się na siłach i brakowało mu energii. To wszystko pomimo faktu, że w sobotę ustalił rekord skoczni w japońskim Sapporo, skacząc na odległość sto czterdzieści osiem przecinek pięć metra. Dziś mała zmiana w dyspozycji ogromnie zaważyła na wyniku. Kamil Stoch był wypruty z energii w rozegranych dziś zawodach na japońskiej wyspie Hokkaido. Kamil Stoch skoczył najpierw na odległość sto dwadzieścia sześć przecinek pięć metra, a w drugiej serii na sto trzydzieści jeden przecinek pięć metra. Pierwsza z prób nie dość, że była krótsza, to jeszcze została wykonana z zaniedbaniem kryteriów dotyczących stylu. Sędziowie swoje wątpliwości wyrazili punktacją. Kamil Stoch po zawodach szczerze opowiedział o przyczynach swojej niedyspozycji, czym zaniepokoił kibiców w Polsce. Robiłem, co mogłem, by jako tako utrzymać się na dobrym poziomie. Myślałem, że ten skok będzie odrobinę dłuższy, przez co podwozie wysuwałem dość awaryjnie.
Teraz już nic na to nie poradzę, powiedział skoczek. Głównym powodem gorszego występu Polaka był stan jego zdrowia. Naszego reprezentanta męczy przeziębienie. Zgodzę się, że nie było łatwo, bo po tych wszystkich perypetiach czuję się dość mocno osłabiony. Trzy skoki były dużym wyzwaniem. Technicznie wykonałem je na bardzo dobrym poziomie, ale niestety brakowało siły. Czuję się wypruty z energii i nie marzę o niczym innym jak o kąpieli i łóżku, dodał zawodnik z Zębu. Brakowało wewnętrznej siły. W rozmowie z portalem skijumping kropka p l Kamil Stoch został również zapytany o to, czy oddany dzień wcześniej na rekordową odległość skok nie nadwyrężył jego możliwości fizycznych, szczególnie nóg. Tak wyczerpująca dla umysłu i ciała próba, Kamil poczuł wyraźną ulgę, gdy zakończył lot na odległość sto czterdzieści osiem przecinek pięć metrów, mogła odbić się na jego dyspozycji. Skoczek uspokoił jednak reporterów i kibiców. Nasz reprezentant stwierdził, że winne jest złe samopoczucie, a jego nogi nie ucierpiały po wyraźnie wymagającym lądowaniu na niemal płaskiej nawierzchni. Nogi pracowały tak, jak powinny, ale brakowało mi wewnętrznej siły. Dałem z siebie wszystko, bo przeleciałem taki kawał drogi nie po to, by leżeć w hotelu, ale by coś zrobić. Było pewne ryzyko, ale mieliśmy wszystko pod kontrolą. Starałem się podejmować decyzje względem tego, jak się czuję, powiedział Kamil Stoch.